Proszę Państwa, profesor Donald Sull opublikował taki artykuł niedawno, w którym powołał się na taką alegorię dwóch pięściarzy, dwóch pięściarzy. Pierwszy pięściarz, nie wiem, czy Państwo znacie, to był Muhammad Ali. Czym się charakteryzował Muhammad Ali? Jak byście określili jego styl boksowania? Muhammad Ali. Był zwinny. Był zwinny, trudno go było dopaść. Inni pięściarze nie byli w stanie go dopaść. Jego takim przeciwnikiem, z którym nie mógł sobie poradzić, był przeciwnik, który się nazywał George Foreman. Czym się charakteryzował George Foreman? Wytrzymałością. Muhammad Ali go lał po głowie bez przerwy, prawda? A George Foreman stał jak wryty. Profesor Sull użył, który jest twórcą nowej koncepcji New Normal, czyli nowej normalności, w której się znaleźliśmy od 2000 roku, użył tej koncepcji, tej metafory jako metafory, która wiąże nowoczesną firmę, koncepcję nowoczesnej firmy, że współczesna firma musi być nie tylko elastyczna, musi nie tylko być zwinna, ale musi być także wytrzymała. Czyli musi łączyć te dwa przeciwstawne elementy. Jeżeli chcesz być firmą, która ma wygrywającą strategię konkurencyjną, musisz być zarówno zwinnym, jak i musisz być wytrzymałym. I to jest, ale żeby być zwinnym i wytrzymałym, musisz realizować swoją strategię, bo strategia sama z siebie się nie robi, tylko realizowana jest przez pracowników, przez utalentowanych pracowników, przez pracowników, którzy cenią swojego pracodawcę, którzy cenią swojego pracodawcę nie dlatego, że im płaci, tylko cenią go za to, że ma właściwą strategię, właściwie wdraża tą strategię, że ma fantastyczną kulturę organizacyjną, że ma odbiurokratyzowaną strukturę, że ma wspaniałych przywódców zarówno na górze organizacji, jak i na dole i że jest ciągle oparty o innowacje i ma wspaniałych ludzi na każdym szczeblu organizacji, utalentowanych ludzi, dba o swoje talenty.